Porsche w siedemdziesiątym czwartym roku dostało przydomek G-Model. A wszystko przez te słynne zderzaki, które dostosowane były do rynku U S A. Jednak jeśli nie bardzo wiesz, o co chodzi z tymi zderzakami, to nie widziałeś poprzedniej części. I nie, żebym cię namawiał, ale koniecznie zobacz ten odcinek, bo inaczej ten nie będzie miał sensu. Tam masz link do niego. No dobrze, wracając do naszej przygody, to od siedemdziesiątego czwartego roku model dziewięćset jedenaście zaczął się rozwijać w jeszcze jednym kierunku. Pierwszy to było robienie aut dla ludu, czyli produkcji cywilnych modeli oraz ostrzejszych cywilnych modeli jak ten C S. Po drugie to była budowa wyścigowych modeli jak ten R S R trzy zero. No i po trzecie do silnika dziewięćset jedenaście dołożono turbo. No a to zmieniło całkowicie jego charakter i właśnie o tym charakterze dzisiaj sobie pogadamy. No a z racji tego, że to program z innej perspektywy, to spodziewaj się także na przykład tego modelu. Więc rozsiądź się wygodnie, bo to czas, aby poznać auto, które produkowało wdowy. Tak jest, produkowało wdowy. O wszystkim się dowiesz. Turbosprężarka to urządzenie, z którym Porsche co jakiś czas eksperymentowało i mało kto wie, ale Porsche miało już pomysł, żeby turbo wprowadzić do modelu dziewięćset jedenaście pod koniec lat sześćdziesiątych. Ale życie dla turbiny w Porsche napisało inny scenariusz. Mamy rok siedemdziesiąty i Porsche do zawodów Le Mans przygotowało model Porsche dziewięćset siedemnaście K.
Silnik V dwanaście, pięć przecinek dziewięć litra pojemności oraz sześćset koni. I to właśnie taka kombinacja wystarczyła, aby Porsche zameldowało się na pierwszym miejscu w siedemdziesiątym roku w zawodach Le Mans. Rok później, czyli w siedemdziesiątym pierwszym roku, Porsche dziewięćset siedemnaście K znowu zdobywa tytuł Le Mans. Ten samochód to była maszynka do wygrywania. dziewięćset siedemnaście K miażdżył konkurencję i kilka przykładów z brzegu to wspomniane wygranie zawodów Le Mans, a do tego dwadzieścia cztery Hour Daytona pierwsze miejsce, tysiąc kilometrów Monza pierwsze miejsce, tysiąc kilometrów Spa pierwsze miejsce, Spanish S C C Jarna pierwsze miejsce. No ale wszystko co dobre to szybko się kończy i przepisy dotyczące wyścigów na siedemdziesiąty drugi rok mówiły: jak chcesz się ścigać w wyścigach długodystansowych, to maksymalna pojemność silnika musi wynosić trzy litry. Więc dominacja Porsche dziewięćset siedemnaście K została zatrzymana i Porsche zabrało swoje zabawki za wielką wodę. I tam w mistrzostwach Canadian American Challenge Cup, zwane Can-Am, chciało dokopać Yankeesom. Jednak tam niemiecka marka nie była już tak silna, ponieważ już wcześniej próbowano tam swoich sił, ale napotkali tam opór ze strony McLarena, który miał silnik od Chevrolet o mocy ponad osiemset koni. Czyli postawił się im bolid zwany Mclaren M dwadzieścia Chevrolet. No a Niemcy słabo znoszą porażki, no to zaczęli modyfikować model dziewięćset siedemnaście i tak powstała wersja dziewięćset siedemnaście przez szesnaście, gdzie szesnaście oznaczało ilość cylindrów. Jednak ten samochód nigdy nie wystartował, bo był za ciężki, więc Niemcy szukali innego rozwiązania. I tak powstał model dziewięćset siedemnaście dziesięć T C Spider, z czego T C oznaczało turbo, a dokładnie Turbo Charged. Rezultat w zależności od doładowania to od osiemset do tysiąca koni. Przypominam tylko, że model ten ważył siedemset siedemdziesiąt kilogramów i miał napęd na tył i nie było tam żadnych systemów A B S, A S R i innych kagańców. Kagańcem była prawa stopa, która musiała okiełznać tysiąc koni. Ostatecznie dziewięćset siedemnaście dziesięć T C odniósł kilka zwycięstw, ale nie na tym modelu chcemy się skupić, tylko powiedziałem Ci o nim, ponieważ to właśnie w tym aucie Porsche okiełznało turbosprężarkę. Mamy siedemdziesiąty czwarty rok i Porsche wypuszcza następcę modelu Carrery R S dwa siedem. Tym razem jest to Carrera trzy zero i mówiłem o niej w poprzednim odcinku. Ten model posłużył, aby homologować wyścigową Carrerę R S R. Jednak tą wersję Porsche sprzedawało tylko swoim klientom i nigdy się nim nie ścigali. Porsche dla siebie miało ten model. Według Porsche jest to najgłośniejsze Porsche ever. I chcesz wiedzieć, jak głośny jest ten model? To patrz na to.
hundertachtunddreißig Komma eins Dezibel. Mhm. Das ist unbeschreiblich laut.
No i tak wygląda ten potwór.
Nazywa się Porsche Carrera R S R dwa jeden Turbo. Jak sama nazwa wskazuje, jest tam turbosprężarka, co sprawiło, że ma około pięćset koni. No ale możesz zapytać, dlaczego ten model ma tak małą pojemność. Chodzi o zmieszczenie się w regulaminowej pojemności trzy zero, aby móc się ścigać w wyścigach długodystansowych. Więc aby to obliczyć, to przy silniku turbo trzeba było trzy litry dla wolnosących silników podzielić przez współczynnik jeden przecinek cztery. Dlatego wyszło nam dwa przecinek jeden litra pojemności. Jeśli chodzi o silnik, to jest to stara jednostka wyścigowa o pojemności dwa zero, rozwiercona do dwa tysiące sto czterdzieści jeden centymetrów sześciennych. Głowice zaadaptowali z silnika dwa i pół litra, do tego jakieś cuda w stylu chłodzone sodem zawory i inne wynalazki i pomimo małej pojemności wyszła im tak duża moc, czyli te pięćset koni. Tylko z racji tego, że turbo uruchamiało się dosyć wysoko i auto dostawało kopa dopiero przy pięć tysięcy obrotów, to kierowcy narzekali na prowadzenie tego modelu i dla nich wolnosące trzy zero R S R było zdecydowanie przyjemniejsze w prowadzeniu. No a model ten powstał głównie w celach marketingowych. No ale to nie oznacza, że niczego nie osiągnął, a wręcz przeciwnie, mógł wygrać zawody Le Mans w siedemdziesiątym czwartym roku. Po prostu mógł. Mamy siedemdziesiąty czwarty rok. Samochód z numerem dwadzieścia dwa, czyli Porsche dziewięćset jedenaście Carrera Turbo R S R ze stajni Martini Racing Team znajduje się w pogoni za samochodem Matra Simca M S sześćset siedemdziesiąt C z numerem siedem i trwa walka o zwycięstwo. I nagle zawodzi skrzynia biegów Matra Simca i rywal Porsche musi zjechać do boksu. Tym samym Porsche R S R może spokojnie dojechać do mety i pewnie by tak się stało, jednak jeden fakt zmienił bieg historii. Skrzynia biegów, która odmówiła posłuszeństwo w Matra Simca, była produktem Porsche, więc zespół Porsche, aby zachować się honorowo, wysłali swoich mechaników, by naprawili tą skrzynię. Udało im się błyskawicznie poradzić z problemem i Matra Simca wróciła do rywalizacji. Ale po wyjeździe z boksu uplasowała się za Porsche. Jednak życie lubi pisać różne historie i nagle Porsche R S R dwa jeden Turbo wpadło w kłopoty i skrzynia biegów zablokowała się na czwartym biegu, więc ostatecznie Matra Simca dojechała przed Porsche. Gdyby mechanicy z Porsche nie pomogli naprawić skrzyni u konkurencji, no a nie musieli tego robić, to Porsche R S R dwa jeden miałoby zwycięstwo w kieszeni. No ale drugie miejsce to i tak ogromny sukces, ponieważ przypominam, Porsche R S R dwa jeden Turbo powstało w celach marketingowych i to przecież przerobiony model dziewięćset jedenaście, a nie specjalna konstrukcja na wyścigi Le Mans. No i był to początek historii naszego bohatera. Porsche R S R Turbo omal nie wygrało Le Mans, ale to, że brał udział w wyścigu, oznaczało także, że musiała powstać wersja drogowa. I taka też powstała.
Turbo dla cywili pojawiło się w siedemdziesiątym piątym roku, ale zanim klienci mogli się przekonać, dlaczego dostał przydomek Widowmaker, to mogli go zobaczyć w siedemdziesiątym trzecim roku na targach w Frankfurcie. I to jest ten prototyp i z wyglądu bliżej mu do wersji Carrera R S, a nie do Turbo. I to właśnie w tym modelu pojawił się nowy, słynny spoiler zwany Whale Tail. Spoiler ten w trochę mniejszej formie powędrował do modelu Carrera R S trzy zero. No ale już w siedemdziesiątym piątym roku oficjalnie pojawił się pierwszy model dziewięćset jedenaście, który dumnie nosił znaczek Turbo. No właśnie, że nie. Bo pierwsze dziewięćset jedenaście Turbo, jakie zostało wyprodukowane, nie wygląda jak model Turbo, ale ma silnik Turbo. To jest pierwszy model Turbo i powstał dla Louise Piëch. To była córka Ferdinanda Porsche i matka Ferdinanda Piecha, o którym mówiłem w poprzednim odcinku. Model ten ma wąski tyłek i zamiast napisu Turbo był napis Carrera. No właśnie, tyłek. To jest model Carrera i jak widać ma wąski tyłek. To jest model Carrera R S R z siedemdziesiątego drugiego i jak widać ma szeroki tyłek. A to jest Turbo i on także ma dosyć szeroki tyłek. A to dlatego, że Turbo wykorzystuje szerokie nadwozie z wyścigowej wersji R S R. Do tego ma silnik trzy zero z następnej Carrery R S, ale został odpowiednio zmodyfikowany, czyli dodali mu turbo. A technologia turbo pochodzi bezpośrednio z modelu dziewięćset siedemnaście Can-Am i dostarcza ją marka K K K, co nie znaczy Ku Klux Klan, ale Kunle Kopp and Kausch, czyli nazwiska założycieli tej firmy. Model ten wewnętrznie nazwany został dziewięćset trzydzieści, a nazwa bierze się z pojemności silnika, który kręci się do sześciu tysięcy obrotów na minutę i ma dwieście sześćdziesiąt koni oraz dwieście pięćdziesiąt trzy niutonometrów momentu obrotowego. dwieście sześćdziesiąt koni na dzisiejsze standardy no nie wydaje się dużo, ale na tamte czasy było to sporo. Tak sporo, że Porsche nie miało na to przygotowanej skrzyni biegów, więc kiedy do modelu Carrera mogłeś zamówić pięciobiegową skrzynię, to Turbo miał tylko cztery biegi. No ale to nie znaczy, że ten model był wolny, bo setkę osiągał w czasie pięć cztery sekundy. I jeśli myślisz, że to kiepski wynik, to podam Ci inne parametry, aby mieć szerszy obraz. Ferrari trzysta osiem G T B z silnikiem V osiem ma prawie siedem sekund do setki. Znowu hipersamochód, czyli Lamborghini Countach L P czterysta, który ma trzysta siedemdziesiąt pięć koni, ma pięć sześć do setki. Więc Porsche po dodaniu turbiny do dziewięćset jedenaście zmienił ten model w prawdziwą dziką bestię. Dokładnie to zmienił go w Widowmaker. I już tłumaczę, o co chodzi. Wyobraź sobie, że jest siedemdziesiąty piąty rok i ty masz sporo hajsu, więc kupujesz sobie dziewięćset jedenaście Turbo. Pamiętaj także, że to czasy, kiedy samochody były wolnosące, więc ich moc rozwijała się płynnie. Do tego nie było żadnych systemów, które pomogły ci w razie, no wiesz. Więc wyobraź sobie, że jedziesz swoim dziewięćset jedenaście Turbo na wycieczkę. Dokładnie to jesteś w górach, gdzie masz serię pięknych zakrętów, więc nieśmiało zaczynasz je atakować. Jest spoko.
No to jedziesz drugi raz, ale już szybciej i znowu czujesz się pewnie i czujesz, że kontrolujesz sytuację. Super. No to jedziemy jeszcze raz. Jesteś w połowie zakrętu, wciskasz gaz mocniej, turbo się odpala i... Właśnie zginąłeś, a twoja żona stała się wdową, co po angielsku oznacza widow. A jak do tego dodasz maker, to wychodzi widow maker, czyli w wolnym tłumaczeniu twórca wdów. Chodzi o to, że aby szybko jeździć pierwszym modelem turbo, to trzeba jechać grubo albo wcale. Czyli musiałeś jechać tak, że turbo cały czas pracuje, bo wtedy auto cię nie zaskakiwało gwałtowną reakcją na uruchomienie turbo, no i nie lądowałeś na drzewie. Pierwszy model turbo to auto dla prawdziwych twardzieli. Bo nawet mega kierowca rajdowy Walter Röhrl powiedział, że to auto jest zbyt niebezpieczne, aby sprzedawać go ludziom, którzy nie mają wyścigowego doświadczenia. Takim bad boyem było pierwsze Turbo. Wspomnę tylko jeszcze, że Turbo powędrował także do U S A, gdzie nazwali go Turbo Carrera. I tam było mniej koni do opanowania, bo zamiast dwieście sześćdziesiąt jak u nas, tam było już dwieście trzydzieści siedem. No ale model dziewięćset trzydzieści to był początek zabawy Porsche z turbiną. Jak już mówiłem wcześniej, wyścigowe Porsche dziewięćset siedemnaście to było auto, z którym konkurencja nie miała żadnych szans, ale regulamin F I A skutecznie wyeliminował go z rywalizacji. Więc Porsche poszukało innego rozwiązania, a tym rozwiązaniem była technologia turbo. I model R S R dwa jeden Turbo to był dopiero początek, bo potem przyszedł czas na modele dziewięć trzy cztery, dziewięć trzy pięć i dziewięć trzy sześć. Tak, trzy różne modele, bo zawody World Sport Car Championship podzielono na klasy, oznaczone cyframi od cztery do sześciu i Porsche chciało występować w każdym z nich. Dlatego trzy modele. Model dziewięć trzy cztery wyglądał jak poszerzone Porsche Turbo, ponieważ regulamin wymagał, aby wyścigowe auto było wzorowane na modelu seryjnym, czyli na Turbo. Jednak dziewięć trzy cztery to była inna technologia niż cywilny Turbo, ponieważ model ten miał czterysta osiemdziesiąt pięć koni przy siedem tysięcy obrotów na minutę, maksymalny moment obrotowy wynosił pięćset osiemdziesiąt osiem niutometrów. Później moc wzrosła do pięćset pięćdziesiąt koni. Jakieś sukcesy? dziewięć trzy cztery wygrywało zarówno europejskie mistrzostwa G T, jak i amerykańskie Trans Am. Z kolei w latach siedem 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 dziewięć model ten trzykrotnie zwyciężył w swojej klasie w dwudziestoczterogodzinnym wyścigu Le Mans. Cała kariera Porsche dziewięć trzy cztery trwała bardzo długo, bo dwadzieścia trzy lata. W tym czasie zostało ono zgłoszone do trzystu pięćdziesięciu trzech wyścigów. Auto odniosło siedemdziesiąt dwa zwycięstwa, pięćdziesiąt osiem razy zajmowało drugie miejsce, a czterdzieści dziewięć razy trzecie.
Kolejny model to dziewięć trzy pięć, który był zdecydowanie mocniej przebudowany. I choć dalej przypomina dziewięćset jedenaście Turbo, to ma już zdecydowanie większy pakiet aerodynamiczny. Silnik to oczywiście turbo, ale nie trzy zero, tylko dwa osiemdziesiąt pięć litra i oczywiście mocy jest dużo więcej niż w serii. Około pięćset dziewięćdziesiąt do sześciuset trzydziestu koni, a całość napędza tylne koła zarządzana przez czterobiegową skrzynię manualną. Jeśli chodzi o sukcesy, to w debiutującym roku, czyli siedemdziesiątym szóstym, model dziewięć trzy pięć zaliczył dwa zwycięstwa w pierwszych dwóch wyścigach na torze Mugello i Vallelunga, ale zostali zdyskwalifikowani przez stosowanie intercoolera, który wtedy był zabroniony. Później było już z górki i modele te zwyciężały w grupie pięć, ale to wersja Moby Dick zrobiła szum wokół tego modelu. Jednak o nim będzie później, bo teraz kilka słów o modelu dziewięć trzy sześć, który startował w grupie sześć. No a tam nie obowiązywał regulamin z cyklu auto musi być oparte na seryjnym modelu, więc dziewięć trzy sześć wyglądał jak wyścigówka, no i to jest wyścigówka, która ma silnik turbo podobny do tego, co było w modelu R S R dwa jeden, bo tutaj także jest dwa tysiące sto czterdzieści dwa centymetry sześciennych pojemności, a moc no nie jest spektakularna, bo pięćset czterdzieści koni, co było mniej niż w modelu dziewięć trzy pięć. No ale pomimo tego oraz początkowych wpadek, to kiedy przyszło co do czego, to model dziewięć trzy sześć pokazał, na co go stać. Auto to udowodniło, że jak Porsche się za coś bierze, to tak długo będzie dłubać, aż dopracuje technologię i bolid dziewięć trzy sześć z silnikiem turbo w siedemdziesiątym szóstym roku wygrał zawody Le Mans. Było to trzecie zwycięstwo Porsche w Le Mans. Czwarte przyszło w siedemdziesiątym siódmym roku w modelu Porsche dziewięć trzy sześć siedem siedem, gdzie jedną turbinę zastąpiono dwoma mniejszymi i to był kolejny sukces Porsche i silnika turbo. A wracając jeszcze do modelu dziewięć trzy pięć, to Porsche zmodyfikowało i dostosowało nadwozie tego auta do regulaminu i wyszedł nam wyścigowy model, który do dziś budzi zachwyt, a wszystko przez pakiet aerodynamiczny. Właśnie przez to nadwozie model ten dostał przydomek Moby Dick, będąc imieniem słynnego książkowego wieloryba. Niestety wersja ta nie odniosła jakichś specjalnych sukcesów, ponieważ w zawodach Le Mans model ten żłopał strasznie dużo paliwa i częste postoje powodowały, że tracił czas do rywali, tym samym nie miał szans na wygraną. Po tym wydarzeniu Porsche porzuciło projekt dziewięć trzy pięć. No ale dziewięć trzy pięć to była fantastyczna konstrukcja, więc prywatne zespoły zaczęły korzystać z tego rozwiązania i niemiecki team Kremer Racing zrobił coś niemożliwego. Wzięli dziewięć trzy pięć, przystosowali go do klasy sześć, bo wcześniej byli w niższej klasie, silnik trzy dwa litra z Moby Dick zmodyfikowali i w siedemdziesiątym dziewiątym roku ten model o oznaczeniu K trzy stanął na linii startu zawodów Le Mans. Efekt był taki, że dziewięć trzy pięć K trzy był pierwszym samochodem bazującym na seryjnym samochodzie, który wygrał zawody Le Mans. I ten wyczyn udało się dopiero powtórzyć w latach dziewięćdziesiątych przez McLarena F jeden.
Więc jak widać, Turbo plus Porsche to miało rację bytu. I wracając do seryjnych modeli, to w siedemdziesiątym siódmym roku seryjne Porsche dostało... Czekaj, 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 czekaj. Jeszcze jedna sprawa, bo jeśli mowa o drogowych wersjach, to w osiemdziesiątym trzecim roku pojawiła się drogowa wersja modelu dziewięć trzy pięć, ponieważ zażyczył sobie go niejaki szejk z Arabii Saudyjskiej. Porsche w trzy miesiące przerobiło wyścigowe dziewięć trzy pięć na drogowy model, który został wyprodukowany w ilości jedna sztuka. To także był impuls dla Porsche, aby otworzyć dział Porsche Exclusive, ale o tym będzie później. W siedemdziesiątym siódmym roku Turbo dla cywili otrzymało większy silnik i to było już trzy trzy litra, co oznaczało, że jest trzysta koni w wersji europejskiej i tylko dwieście pięćdziesiąt cztery w wersji U S A. Ale nie tylko moc się zmieniła. Nowy model otrzymał intercooler, dzięki temu nie trzeba było stosować tak dużej turbiny, przez to ta wersja modelu Turbo nie reagowała tak nerwowo, jak Turbo zaczęło pracować. Dodatkowo doszły hamulce z modelu wyścigowego i wersja Turbo wraz z Carrera trzy zero to były najlepiej hamujące cywilne auta w tamtym czasie. No i jeszcze jedno, przez zastosowanie intercoolera, który nie mieścił się pod klapą bagażnika, Porsche musiało zmienić spoiler i przypominam teraz te słynne spoilery. To jest kaczy dziób i pojawił się w Carrera R S dwa siedem. To jest ogon wieloryba i pojawił się w modelu Carrera R S trzy zero. A to jest najnowszy spoiler zwany taca na herbatę. Dokładnie zwany Tea Tray, czyli taca na herbatę. No i jeszcze trzy sprawy, zanim pójdziemy dalej. Po pierwsze, Primo mogłeś sobie w Porsche zamówić tak zwany Power Kit do modelu trzy trzy Turbo. Dzięki temu miałeś do dyspozycji trzysta trzydzieści koni. Po drugie, Primo w osiemdziesiątym roku model Turbo zniknął z oferty w U S A i wrócił dopiero w osiemdziesiątym szóstym, gdzie miał dwieście osiemdziesiąt sześć koni, czyli dalej mniej niż w europejskich wersjach, która produkowana była do osiemdziesiątego dziewiątego roku o mocach trzysta koni oraz trzysta trzydzieści z pakietem wzmocnienia. Po trzecie, Primo Ultimo pojawiły się także wersje przerobione przez dział Porsche Exclusive. Modele te miały trochę inny bodykit. No właśnie, Porsche Exclusive. Patrz na to. To nie jest jakiś garażowy tuning, ale takie wersje przygotowywał dział Porsche Exclusive, choć wtedy nazywało się to Sonderwunsch Program. Pierwszym modelem, który przygotowali, był model Turbo z osiemdziesiątego roku z zupełnie innym przodem, który inspirowany był wyścigowym modelem dziewięć trzy pięć. Model ten nazywał się Flachbau, gdzie z niemieckiego Flach oznacza płaski, czyli to była taka płaska konstrukcja. Następnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku pojawiła się taka wersja. Kolejne wersje z osiemdziesiątego szóstego mają już inny styl, czyli model, w którym były wyskakujące reflektory. To był pomysł Porsche, abyś mógł się wyróżnić. I to także był czas, kiedy rozwijał się dział Porsche Exclusive, czyli ty masz kasę, ty masz potrzebę, a Porsche za odpowiednią ilość gotówki zrobi, co tam sobie życzysz. Do tego wspomnę jeszcze, że w osiemdziesiątym siódmym roku mogłeś sobie kupić model Turbo, ale w wersji Targa. Od osiemdziesiątego siódmego roku mogłeś mieć także Turbo w Cabrio. A model Turbo Cabrio pojawił się w osiemdziesiątym pierwszym roku na targach w Frankfurcie jako prototyp i podobno miał także napęd na cztery koła. No i teraz zaczyna robić się ciekawie. Napęd na cztery koła. To właśnie Audi sprawiło, że napęd na cztery koła stał się tak popularny. Jednak nie tylko Audi zajmowało się rozwojem napędu cztery na cztery i inną marką było właśnie Porsche, które już w czasie drugiej wojny światowej opracowało tego typu rozwiązania. Jednak poważnie zaczęło się robić, kiedy w osiemdziesiątym trzecim roku na targach w Frankfurcie pokazano to. Jest to Porsche dziewięć pięć dziewięć Group B prototyp i model ten miał rywalizować w grupie B, ale nie jak wielu twierdzi w tej grupie B. Ale w grupie B w wyścigach torowych. I projekt ten oznaczał idziemy grubo albo wcale. Czyli technologicznie model ten miał wyprzedzać konkurencję o lata świetlne. Dlatego Porsche potrzebował między innymi napędu na cztery koła. Więc w osiemdziesiątym czwartym roku model dziewięćset jedenaście zwany dziewięć pięć trzy z napędem na cztery koła został wysłany na Rajd Dakar, aby przetestować to rozwiązanie technologiczne. Udało im się wygrać, więc w osiemdziesiątym piątym roku model, który bardziej przypominał dziewięć pięć dziewięć, wysłano na kolejny rajd Dakar, jednak tam dalej był silnik trzy dwa wolnosący z modelu dziewięćset jedenaście i te samochody nie dojechały do mety. Kolejna próba była w osiemdziesiątym szóstym roku, ale tym razem auto było w specyfikacji dziewięć pięć dziewięć, czyli silnik z dwiema turbinami i mocno zaawansowany system napędów na cztery koła. I to wszystko przyniosło efekty. Porsche dziewięć pięć dziewięć zameldowało się na piątym, drugim oraz pierwszym miejscu. Porsche miało dopracowaną technologię, ale ich plany się posypały, bo grupa B, ale ta wyścigowa, no ona nie była popularna, ale kiedy Porsche ostatecznie dopięło ten projekt, to grupa B, ta rajdowa, została zawieszona. Gwoździem do trumny grupy B był tragiczny wypadek, w którym zginął Henri Toivonen. Więc dziewięć pięć dziewięć nie miał jak udowodnić swojego potencjału, ale za to lud w osiemdziesiątym siódmym roku dostał super zaawansowane technologicznie Porsche dziewięć pięć dziewięć, które jak się pojawiło, to było najszybszym seryjnym produkowanym autem na ziemi. Mogło jechać trzysta piętnaście kilometrów na godzinę, a przyspieszenie do setki zajmowało trzy przecinek dziewięć sekundy. Wszystko dzięki technologii, czyli mega zaawansowanym napędzie na cztery koła. Do tego był tam komputer, który sterował prześwitem zawieszenia. Silnik to dwa przecinek osiem litra, który był wspomagany dwiema turbinami, co dało czterysta pięćdziesiąt koni i pięćset niutonometrów momentu obrotowego. Pojawiła się także wersja S, lżejsza około sto kilogramów, co poprawiło jej osiągi. Inaczej mówiąc, model ten to techniczny majstersztyk.
Auto to powstało w ilości dwieście dziewięćdziesiąt dwa egzemplarzy i Porsche traciło na każdym modelu kasę, ale zdobyte doświadczenie było bezcenne i dlatego powstał projekt Black Bomber. Black Bomber to czarny bombowiec i to projekt Porsche o kodzie dziewięć sześć dziewięć, czyli następca modelu Turbo, który miał być tańszym dziewięć pięć dziewięć. Tak jest, Porsche opracowało model Turbo, który nie miał być dziewięćset jedenaście z silnikiem Turbo i tam groźniejszym nadwoziu. Nowe Turbo miało wywodzić się z modelu dziewięć pięć dziewięć i model ten ostatecznie miał mieć wygląd podobny do dziewięć pięć dziewięć, do tego dwudziestoczterozaworowy podwójnie doładowany silnik z głowicą chłodzoną wodą, trzysta siedemdziesiąt koni i prędkość maksymalna trzysta kilometrów na godzinę. Napęd na cztery koła oraz powietrzne zawieszenie, no i wisienka na torcie, czyli skrzynię dwusprzęgłową P D K. Tak jest, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, czyli trzynaście lat przed tym, zanim w Audi T T pojawiło się takie rozwiązanie, to już wtedy Porsche miało dwusprzęgłową skrzynię i nie był to tylko prototyp, ponieważ skrzynia dwusprzęgłowa działała już w osiemdziesiątym piątym roku w wyścigowym modelu Porsche dziewięćset sześćdziesiąt dwa C. Niestety projekt Black Bomber nigdy nie został dokończony, ponieważ inżynierowie Porsche za mocno kombinowali i chcieli na przykład do tego modelu dać nawet silnik V osiem z Audi. Jak to mówią, co za dużo to niezdrowo i Porsche po prostu przekombinowało i nie mieli czasu, aby dokończyć projekt Black Bomber. I kolejne generacje Turbo zaczęły być po prostu szybszymi modelami dziewięćset jedenaście i straciły przydomek Widowmaker, ale dostał go ktoś inny. Ale to opowieść na inny storyLCM. To by było tyle na dziś, a reszta? No właśnie, zastanawiam się, czy dać konkurencję, a może dalej lecieć z Porsche. Zobaczę jeszcze. Daj znać także, co myślisz o tym odcinku i co myślisz o Porsche Turbo. Kozak, a może nie kozak. Zapraszam także na nasze inne miejsca, tam dowiesz się, co się u nas dzieje i w ogóle dużo ciekawych informacji o motoryzacji z innej perspektywy. Linki masz tam na dole w opisie. Aha, i jakbyś chciał taki kubek, to także masz informację, jak go kupić. I do zobaczenia w następnym odcinku, bo ja już tracę głos, więc trzymaj się. Bye.